Siema wszystkim. Witam się z wami w ten dosyć chłodny i taki nieprzyjazny poranek pierwszego listopada. Takie, ale tu jebie. Okej. Teraz będziecie widzieć. To to się akurat wytnie, tak więc nie ma najmniejszego problemu. Dobra. Muszę sobie zobaczyć. A, dosyć sporo w dół. Jeszcze kurde w dół by pasowało. O tak. O, teraz sobie patrzę na prosto i wy widzicie zajebiście. O, potem trochę w dół wezmę i będzie kurde wpyta. Zależy jak daleko też kurde. Hmm, jak wy widzicie teraz samochód. Dobra, jestem, kurwa. Co będziecie musieli, to zobaczycie. Eee, lecę dalej, Apulajstra. Kurwa, tylko że tu trochę chujnia zabezpieczać to okno. Chyba zostawię, bo tu śmierdzi jeszcze, bo żeby uchylił to okno, jak się trochę wietrzy. Mm. Chcę się żygać. Kurwa, no. Otwieram to pierdolę, nie zabezpieczam tego. Niezdatne. No. Gorsza sprawa, że nie wziąłem sobie drugiej baterii. Kurde, w domu zostawiłem, czyli... A mam jeszcze... No mam jeszcze trochę. Ale... Wczoraj nie ładowałem. A jaki pitbull? A, wszyscy tutaj sobie mówią dzień dobry. Nawet jak się nie znają, nie jak w Polsce, kurwa. Odwracasz w drugą stronę i mu jeszcze fuck you pokażesz. Dobra. Siach. Kable, a to zostaje... A nie, jeszcze kurwa ten kawałek. Może być i to. Ale chujowo obcięte. No i tak sobie kurwa gwizdamy. Radio by człowiek włączył. Ale nie włączy z tego względu, że kurwa sąsiady dzisiaj nas zjedzą. W poniedziałek normalnie będzie napierdalać. I tyle. No i tu pójdzie bez niczego, tu pójdzie tylko narożnik. Tu pójdzie płyta, też narożnik. Tu pójdzie kawałek kontigi, kontiga, kontiga, kontiga. A, nie pójdzie, bo tu idzie przecież płyta, co ja pierdolę. No i tutaj też nic nie pójdzie. Znaczy tu nie wiadomo, może izolacja. Może być, że to glif pójdzie tak i tak. I będzie tak. Teraz to, nie wiem co z tym zrobić. Coś trzeba by było.
Widać, widocznie ktoś tam jeszcze coś robi. Niektórzy może będą coś tam robić, ale... No. Dobra. E, kable. Działamy. Nie ma co. Tylko że kable robimy w ten sposób, że dziab go skurwysyna i siach go. A to resztę zostawimy. Nie wiem co z tym. Chuj wie co tu ma być. Kurwa tam. Zaraz jeszcze chwilę i nie będzie kabla. Nie będzie co skracać. Chujowe nożyce. A i kable tutaj są dobre, kurwa. Tu nie ma oszukanych jak w Polsce. Kurwa, w palcach nie ukręcisz. Ale śmierdzi, kurwa, jak jebie. Masakra jest. Trzeba to kurwa wziąć i betokontaktem jakimś zagruntować, to może trochę... Kurwa, jak nie, no to nie wiem, to jakieś kadzidła trzeba kurwa rozpalić. O kurwa. A, po chuj zakręcać. Mógł se sam chuj schować. Nie? Tynkarze ogółem chyba za bardzo nie lubią się kurwa z elektrykami. A wiecie dlaczego? A dlatego. Siach. Siach. Tutaj to chuj jeszcze w Polsce, kurwa, bo tutaj mamy w ścianach pochowane. W Polsce przecież, kurwa, klecą na zewnątrz, w rogach. No to co? My tam akurat nie używaliśmy. Bo skąd? Nawet ja tylko z opowieści słyszałem, że się bierze młotek i się w rogach dobija. Czy tam na kurwa suficie, czy coś jak przeszkadza, to się go tam tak zwanie układa, podobno to nazywa, nie? Pff. No, nikt się z tynkarzem, kurwa, nie liczy. Każdy ma w dupie tynkarza. Ale my na to poradzimy.
I zaraz mamy gotowe, aby tam folia, ale folia chuj na razie zostaje. Niech to kurwa się trochę wietrzy. Smród. Smród, smród. O. Pójdziemy na czwarte, tam mamy jedno okno dachowe. I nie wiem, co tam jeszcze mam tu po drabince. To to chuj. Kontener. Chujowe nożyce są do tego. Albo ogółem kable dlatego. Takie kurwa i tak idzie. Dobra, nieważne. O, patrz, patrz ta kurwa. Wys- Ups. Nikt nic nie widział. Zajebiście jest. A kurwa jeszcze. Musimy tutaj obciąć. Jest. Tu, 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 tu. Bailando, bailando. Słuchacie trochę rapu?
Kurwa nie wiem, chyba że jakimś dobrym skurwysynem gdzieś pomalują to albo zagruntują.
Śmierdzi, kurwa.
No to będzie przecież tam to będzie przełazić, kurwa, to trzeba zedrzeć chłopie do gołej cegły, kurwa, i wytynkować jeszcze raz, nie?
Przejebane, kurwa, a to jeszcze...
Trzeba mieć tam matę nakleić jeszcze na zapachu najlepiej.
<laughs> Ja mówię, że to trzeba kadzideł, kurwa, narozpalać. A jeszcze co najlepsze, nie wiadomo, jak długo już ktoś tu nie mieszka, kurwa, a jak jebie, nie? Kurwa, smród jest niemiłosierny. Ale tego kamera nie odda. Nie mam tego, kurwa, na zegarka, żeby zobaczyć, czy nagrywa, czy nie. Nagrywa. Ale cisza, kurwa, jaka cisza. Wczoraj takie było. Psina se łazi. A, tak. Papugi. No. Cisza, spokój. Ogółem, o, tam jest cały kurwa blok. Okna powydzierane. Też będzie remontowany pewnie. O kurwa. Aby nie bloki. Robiliśmy nad morzem osiem pięter? osiem, dziewięć? Kurwa, na ósme piętro. Niechby się aby człowiekowi lać zachciało.
No tam drugi pimpuś jest. Dwa są agresory. Palmy rosną. Ciepło tu ogółem. Patrzyłem na pogodę, to w przyszłym tygodniu cały czas trzynaście. pięć, sześć, siedem w nocy spać mi się chce, cześć, energetyka zdoić. No. Chyba tak. Chuj, przerwa. Nic wam nie nagrałem wcześniej, ja już wróciłem do domu, e, posiedziałem nawet chwilę. E, nic nie nagrałem, bo mi bateria pierdolnęła. Lecimy już teraz, wyjechałem zobaczyć przyczepkę. Zaraz tam mamy dwadzieścia dwie minuty, zaraz będziemy na miejscu. E, I powiem wam, to chyba będzie strzał. Znaczy strzał. No wydaje się bardzo fajna, ale jak, jak tak naprawdę będzie wyglądać i czy dogadamy sprawę? Zaraz o wszystkim się dowiemy. No jesteśmy na miejscu. Eee, oglądamy. Już wam pokazuję. Piękna jest. Jest piękna. Jest duża. Eee, wygląda całkiem naprawdę spoko. Ta ma dziurę jedną. A, widać światło. Drugą też, ale coś to było przewiercone. Zobaczmy, co jest pod spodem. Co ma być? Jest ładnie. Eee, oponki w ładnym stanie. Luzu nie ma. Tu nie ma powietrza. Nie, jest. O, sorry, trochę mi kamera uciekła. Jest. Tu jest trochę zdarta. Ale powiem wam, że ta płyta... O kurde. Patrzcie na to. Ona dostała, dostała się do niej woda ogółem. Powiem wam, że lipa taka, że kurwa płyty do wymiany. I zaraz zobaczymy, co oni powiedzą na cenę. Ale obawiam się, że lipa z tego, że nic z tego nie będzie. Zaraz się włączę. Jesteśmy po oględzinach.
No niestety, no tak jak myślałem, no nie wzięliśmy tego, nie dogadaliśmy się z ceną. Eee, znaczy jeszcze nic straconego, ale no na pewno tego nie weźmiemy. Ogółem baza fajna, ale kurwa, no płyty wszystkie do wywalenia, nie? Podłoga w sumie może by i została, ale dookoła. A myślę, że koszt naprawy takiej przyczepki, kurde, będzie kolosalnie duży. Lepiej chyba znaleźć coś e, całego. Tym bardziej, że wymiar mi troszkę nie pasuje, bo ona miała sto pięćdziesiąt szeroka, sto pięćdziesiąt wysoka i dwa i pół metra długa. E, to myślę, że tylko no, no trzeba dołożyć na pewno, ale można kupić w trochę większych tylko pieniądzach e, około trzech metrów długą. No to to już by było fajne. Powiem szczerze, że taką przyczepkę jakbym trafił trzy metry długą, na półtora, na półtora, od razu bym sobie ją zostawił, bo przydałaby mi się. E, a ta no niestety, no zaniedbana po prostu, no dla... Ktoś tam ją na pewno kupi. Kurwa. Czekajcie, bo mi się tu coś popierdoliło. Dobra, ktoś ją na pewno kupi. Eee, w tych pieniądzach co jest, ogółem fajnie, można by ją było wziąć, dla siebie zrobić i ją mieć. Ale co ja będę wam tu kurwa ukrywał? Chcieć ją kupić i zarobić? To się nie opłaci, no. Dla siebie warto by było, żeby była trzymetrowa, bym ją wziął. Jest dwa i pół? Nie wezmę. Dlaczego? Narożniki mi nie wejdą. Kurwa. <laughs> Ludzie się patrzą, co ja robię, a kurwa, zamiast jechać, to nagrywam. Dobra, słuchajcie, nie ma co tu dłużej pierdolić. Jadę do domu, mam weekend. Długo wyczekiwany. Eee, jutro rano się widzimy, jedziemy zobaczyć, czy są jeszcze giełdy. Jak są, no to popatrzycie. Jak nie ma, to nie popatrzycie, no. Eee, I tym akcentem żegnam się z wami. Życzę wam miłego wieczoru. A u was co? Posprzątane już? Kocham tą robotę.